I witam was z tej strony Repus, to jest kolejny odcinek z Europa Universalis cztery i tym razem dawno nie grałem, w ogóle chory jestem, gdy to nagrywam, e, ale jedziemy w wojnę z Austriakami, nawet, nawet nie mam pojęcia czemu i kto jest w naszym sojuszu, bo ja jak debil bym tego nie wywołał, a więc let's go. Teraz tylko czekać, my siedzimy i czekamy, naszych uszu i oczu, coś tam gramy. Great Britain. W ogóle mogę z wami sojusz? Czemu? Aha. Dlatego. E, improve relations to się nie przyda. Nie, covert, nie. Access, może to. Tak. Akcje. Sojuszuj nas! Świetnie, no i co teraz? Z kim my jedziemy wojnę? W ogóle mam nakłady, tak, na piechotę mam pełne nakłady. Odbijam zbuntowane miejsce. Jak, jak wygląda moje wojsko na tle świata? E, więcej niż Ruscy i to jest ważne, to jedyne się liczy. Jak mam więcej niż Ruscy, to jestem dobry. W ogóle jeszcze Szwedzi by mi pomogli z Ruskami, Nowogród to już jest tutaj, tak myślę, dodatkowe. Oni mają czterdzieści tysięcy może. Dobrze. Pozdrów mamę. Nie wiem, na kogo się rzucić. Może na nich tutaj. Muszę patrzeć pod względem zacofania także. dwanaście. O, chuj, chuj, nie, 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 nie. Musimy się tutaj zebrać, tak, O P. A z trzy różnice w militarii. Że całym wojskiem na nich ruszyć i nie wiem, czy mi się jeszcze uda. Minus dwa prestiżu, interesujące. Sojusz z Kretą, a na chuj mi, wa wa mi wasz sojusz. E, dobrze słyszeć. To jest Wenecja. Gdzie była w ogóle Kreta? Tu jest Kreta, o. Nie. Wypierdzielać. W ogóle tutaj widać, że Serbowie pobili Otomanów, gdyż poprzejmowali te e, prowincje, które należały do Otomanów, więc są dobrzy. I teraz uwaga. Oha. Jest, dobra, jest generał, jest generał, a Olbrachta nie rzucę. Tak. Dobra, nie, nie, nie było tutaj jakiejś dużej ilości wojsk, więc mogę je rozłożyć. W ogóle nie mają dużej ilości wojsk. Denmark, Palatynat.
Z Trewirem. Opat- opłaca mi się, ja pierdzielę. Ale on duży, przecież on miał tylko tą prowincję. W ogóle Munster, Palatynat, ja pierdzielę. Odbiłem karków, wy popierdzielacie za buntem, dobrze macie to ustawione. E, spo, sponsoruj uniwersytet. Oczywiście, za hajsy za to się przyda. Zmarł mi ka kardynał. Tu, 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 tu. Ho, ho, ho. Dobra, na razie nikogo nie inwestuję. Wolę uzbierać trochę. Ktoś mi pomaga? Meklemburgia, to dobrze, zawsze jest ta większa technologia. Ile oni mają wojska? piętnaście, no to dobrze. Rusz się, gnoju. Wiedza jest siłą. Ignorancja jest czymś tam. Nie potrzebuję na razie hajsu ten tak bardzo jak e, tego technologii. Tu, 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 tu. Gdzie nie ma? Wy, wy macie czy nie macie? Wy macie. Wy nie macie. Dobra, jakoś mi tutaj idzie oblężenie Austriaków. Może wojna nie będzie taka trudna i oraz... Oraz straszne, straszne jak się to wydawało na dzień dobry, że ta przewaga ich wojskowa. Tun, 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 tun. Nawet debile się na mnie nie rzucają. Straszą mnie dwoma tysiącami wojsk, le, lecz sami bardziej srają. Power tax, power, trade power. Podatki oczywiście. Podatki muszą być. Podatki to dobro. A biedni Serbowie mają wojnę domową. Bez misji. Eee, trzy prestiżu, co mi stuwa. O, o, jest szansa, jest szansa, jest szansa. Eee, Offer Alliance nawet. Relations sent. Nie chcę aliansu, bo wypadacie tutaj w ogóle. Nic chyba nie, nie Bośnie, Bośnie zdobyliście. Wow, ale tyle straciliście. Natomiast jesteście darmowymi terenami dla mnie. A w takiej sytuacji, jaką ja mam, to znaczy słabą technologię, trzeba bić słabszych. Na tym korzystać, żerować na nich.
Boost, boost, no i zarąbiście. No przejmij tą prowincję w końcu, ma czterdzieści dziewięć od kilku miesięcy. Ja pierdzielę, rusz dupę. Mów, mów, mów. A, jeżeli to oglądacie, to chciałem właśnie spytać, e, jakim państwem mam grać w następnym sezonie? O Boże, przecież ci jakby tymi dwudziestoma tysiącami ruszyli, to im trzy armie zmietli. Ci Austriacy tutaj w końcu. O, no hajsy się zgadzają, więc można z nimi rozmawiać. Przyznaj się do porażki, to dostanę prestiż tylko. Na Trade Power na stówę nie pójdą. Wpierdziel się. To. Wszystko byle was osłabić. Tak. Tak. I, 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 i tak. No i chcę dokończyć moją myśl. To znaczy, że to wy teraz decydujecie, czym mam grać w kolejnym sezonie, to znaczy Francją, Hiszpanią czy e, Angolami. Legitymacja... O, legitymacja mam słabą. No i to wy o tym e, decyd- e, zadecydujecie. Dałem im, e, zwróciłem im e, terytorium. A więc co, co jeszcze? Wy o tym decydujecie, w czym zagram i do, do zobaczenia. W czym mam te dwie armie? Namiar do Krakowa iść. No, do zobaczenia w kolejnym zakatarzonym i chorym odcinku z mojej strony, więc pa.